Rano wstajesz, a twarz opuchnięta i nawet automasaż nie pomaga. Pomogę. Wykonuj te ćwiczenia. Zacznij od obojczyków. Dłonie ułóż na krzyż, przesuwaj dłonie od siebie do siebie. Spokojnie, z czasem będzie łatwiej. Hmm? Następnie na wydechu wciskaj opuszki w zagłębienia obojczyków delikatnie. Na całej długości obojczyków. Możesz pochylić ramiona do przodu. Szyja. Przesuwaj palcami po obu stronach szyi. Hmm, tak, z góry do dołu. I oklep. Oklep szyję opuszkami. Mhm. A teraz węzły podżuchwowe. Wciskaj. Wciskaj palce na całej szerokości żuchwy. Możesz też yy, przeciągnąć kciuki od brody do ucha. Oczywiście powtórz to kilka razy. Mhm. Uwaga, palce w literkę V. Obejmij nimi uszy i przesuwaj góra, dół. No oczywiście w takim spokojniejszym tempie. Mhm. Uszy. Chwytamy uszy z obu stron. Odciągnij je od boków, do góry i w tył. Hmm? I na trzy oddechy. Trzymaj. Trzy razy oddychaj i wypuszczaj. Oddychaj i wypuszczaj. Następnie będą węzły przynosowe. Wciskamy opuszkami mm, palców w bruzdy. Następnie przytwierdzamy palce koło skrzydełek nosa i zataczamy koła na zewnątrz. Mhm. Kończymy przesuwając palce wzdłuż nosa do brwi. Teraz mięsień oka. Lekko wciskamy wokół oka opuszki palców. A teraz wracamy do dolnej partii. Palce ułóż na mostku, poczuj zagłębienia, przytwierdź palce i powoli rozsuwaj dłonie na boki w kierunku pach. Kończymy rozmasowując węzły pod pachami. Na koniec rytmiczne podskoki. No bardziej takie opadanie góra, dół. Przez minutę, dwie twój układ limfatyczny został pobudzony. Masz ochotę na więcej? To obserwuj, polub, udostępnij mój profil. A mój kurs Kobido w domu jest już w sklepie. Zapraszam, zobacz.